Świąteczne wydarzenie powinno trafić do gry dzisiaj, najpóźniej za kilkanaście następnych godzin, a my gracze znamy już wszystkie zmiany na wyspie, nowe przedmioty, nowe skiny oraz darmowe prezenty, jakie pojawią się dla graczy, a w tym darmowe skiny oraz mam dla was ważne informacje o pewnym darmowym skinie. Cześć wszystkim, z tej strony nie kto inny jak Kod Migao i witam was na podsumowaniu informacji o świątecznym wydarzeniu. Zanim jednak przejdziemy do tych informacji, to teraz na ekranie macie zwycięzcę wczorajszego konkursu na pięćset fałdolców, ale spokojnie, bo dzięki temu, że tak chętnie wpisujecie kod Kicia w sklepie, dzisiaj do wygrania macie pięćset fałdolców w formie prezentu w grze. Żeby wygrać, trzeba zostawić standardowo łapeczkę do góry pod tym filmem, suba z dzwonem na kanale i koniecznie kod Kicia w sklepie, tak jak te kozaki w tle, a w komentarzu musicie podać wasz nick z gry, a wyniki konkursu pojawią się na filmie jutro, a teraz przejdźmy już do filmu. No i tak, moi kochani, na samym początku, zanim przejdziemy sobie do podsumowania informacji o świątecznym wydarzeniu, chciałbym was poinformować odnośnie pewnej małej zmiany, jaka zaszła przy jednym z darmowych skinów, a chodzi tutaj o skina za rangę na wyścigach. Na niedawnym filmie wspomniałem wam, że skórka ta ma być za darmo za wbicie rangi Golda jeden na wyścigach, lecz jak się okazuje, niestety, ale gracze muszą wbić rangę Golda dwa, o czym zostaliśmy poinformowani przez oficjalny profil trybu wyścigowego. Jednakże dali oni znać dodatkowo, że w przyszłej aktualizacji zostanie to zmienione i będzie można odebrać skina od rangi Golda jeden, więc spokojnie, jeżeli nie potraficie wbić wyższej rangi, bo serio jest to ciężkie, to możecie sobie poczekać na tą zmianę. Tak jeszcze dodam, co jest naprawdę ważne, że po wbiciu tej rangi musicie rozegrać przynajmniej jeden mecz na niej, aby otrzymać samego skina, o czym też pewnie nie każdy wiedział. I teraz przejdziemy sobie już do naszego głównego tematu, czyli świątecznego wydarzenia. Na samym wstępie chciałbym dodać, że wydarzenie te mogło, i tutaj podkreślam, mogło trafić do gry dzisiaj o godzinie piętnastej, ponieważ do gry trafiły nowe zadania tygodniowe, więc Fortnite miał dobrą okazję, aby wprowadzić całe te wydarzenie już do gry. Jednakże, jeżeli jeszcze go nie ma, to spokojnie, event ten na sto procent pojawi się w grze do końca tego tygodnia i całe podsumowanie musimy podzielić sobie na kilka rozdziałów, czyli zmiany na wyspie, nowe przedmioty oraz darmowe prezenty i nagrody. Na samym początku zaczniemy sobie od zmian na wyspie, bo jest ich mało, a warto o nich wiedzieć. I tak, na wyspie zaraz po starcie świątecznego wydarzenia zobaczycie ogrom dekoracji, świąteczne miejscówki i co najważniejsze, pojawi się nowa wyspa. Tak dokładnie, na wyspie pojawi się kolejny dodatkowy fragment wyspy, który pojawi się mniej więcej w tych okolicach tutaj i na samej wyspie spotkacie sporo nowych świątecznych domków, które widać przykładowo tutaj wraz z różnymi dekoracjami. Od razu chciałbym dodać, że niestety, ale w tym roku nie otrzymamy całej zaśnieżonej wyspy przez śnieg, tym bardziej, że wyspa została już teoretycznie zasypana i jak jeszcze nie wiecie, to wraz z wydaniem tego sezonu Fortnite już dodał więcej śniegu. Dla przykładu, to teraz w tle możecie zobaczyć, jak powinna wyglądać wyspa i gdzie rzeczywiście powinien być śnieg oraz mapę, jak wygląda teraz. I jak widać, dodali już sporo zimowego terenu na wyspę, dlatego więcej raczej nam tutaj nie dodadzą.
Poza tym na wyspie spotkacie świętego Mikołaja, który będzie jeździł sobie swoim tirem i będzie rozrzucał wam prezenty po wyspie, a żeby to było mało, bus bojowy również się zmieni i będzie prezentował się dokładnie tak. W temacie samych zmian na wyspie spodziewajcie się, że mogą pojawić się jeszcze jakieś dodatkowe zmiany, które Fortnite zaplanował i nam nie udostępnił, więc to już sami zobaczycie, bo rzeczy te albo już są w grze, albo będą w najbliższych dniach. No i przedostatnim naszym tematem, jakiego poruszymy sobie w temacie świątecznego wydarzenia, to nic innego jak darmowe nagrody i prezenty. I tak, moi kochani, w tym roku, tak jak w każdym poprzednim, pojawią się prezenty z nagrodami, ale będą one inne. Jak już większość z was wie, w tym sezonie nie będzie niestety świątecznej chatki z prezentami, co oznacza, że gracze w całkowicie inny sposób będą odblokowywali darmowe nagrody i dzięki wyciekom wiemy już, jak oraz jakie one będą do odebrania. Na początku zaczniemy sobie od samych nagród i teraz w tle możecie zobaczyć wszystkie i to dosłownie wszystkie darmowe nagrody, jakie będziecie mogli odebrać w tym roku na święta i jak widać jest tam piętnaście rzeczy wraz z dwoma darmowymi skinami. Poza tym podobno w prezentach mają pojawić się jakieś elementy do trybu muzycznego, więc spodziewajcie się, że samych nagród może być w rzeczywistości więcej. A teraz przejdziemy sobie do tego, jak to będzie wyglądało i w grze pojawią się nowe zadania. Gracze będą musieli wchodzić każdego dnia do gry i wykonywać jedno zadanie, które według informacji od leakera Shiny będzie kazało nam po prostu ukończyć jeden mecz i przykładowo wystarczy wejść do gry, wylądować na wyspie i wyjść do lobby. W internecie do tej pory pojawiły się takie dwie grafiki, jedna z nich przedstawia nam jedną część darmowych nagród, które będą dostępne typowo za zadania i według samych zadań po ich ukończeniu otrzymacie darmowy kilof, ten widoczny tutaj. Sam kilof ma być dostępny za wykonanie dziewiętnastu zadań, więc żeby wykonać wszystkie te główki postaci, trzeba będzie wykonać mniej więcej dziewiętnaście zadań i coś mi się wydaje, że będzie to polegało na tym, że po wykonaniu danej ilości zadań macie daną darmową nagrodę. Główki, które tam widzicie, najpewniej są zamiennikami przygotowanymi na nagrody i prawdopodobnie zamiast główek zobaczycie tam różne nagrody, które będą za daną ilość zadań, co byłoby moim zdaniem najbardziej sensowne i powinien tam też pojawić się darmowy skin. Pozostałe nagrody będziecie mogli już odebrać w formie typowych prezentów i teraz w tle macie te drugie zdjęcie, które przedstawia nam, jak to będzie wyglądało i same prezenty według tej grafiki mają pojawiać się dla was w sklepie z przedmiotami. Gracze za każdym razem, gdy wejdą do gry następnego dnia, będą mogli wykonać jedno zadanie, o czym mówiłem wcześniej, czyli wejść do meczu i z niego wyjść i w momencie, gdy to zrobicie, do sklepu z przedmiotami zostanie dostarczony prezent, którego będziecie mogli sobie odpakować. Pasowałoby to nawet do zadań, które widzicie tutaj, ponieważ ich opis jest bardzo podobny do napisów widocznych na grafice w sklepie i to najpewniej tak będą wyglądały darmowe prezenty w tym roku i tam ma pojawić się drugi darmowy skin, czyli te pudełeczko. Skin krzaczka powinien znaleźć się w tej pierwszej części zadań, chyba że Fortnite daje wszystkie do prezentów i to dopiero zobaczymy, lecz najważniejsze w tym wszystkim jest to, że będziecie mogli zdobyć dokładnie te nagrody i będą tam dwa darmowe skiny.
Tak jeszcze dodam, że jeżeli dana skórka będzie dostępna danego dnia, bo zapewne tak będzie, to będę wam nagrywał specjalne filmy, że tego dnia możecie odebrać skina lub tego dnia możecie odebrać inną rzecz, więc o wszystkim będę wam dawał znać na bieżąco. No i przed nami pozostały dwa ostatnie tematy i zaczniemy sobie od nowych przedmiotów. I według leakerów z okazji tegorocznego świątecznego wydarzenia do gry na sto procent wróci grappler tworzący lód na nogach po jego użyciu i bałwanek jako rekwizyt, z którego możecie się zmienić i będzie działał on jak dosłownie krzaczek. Poza tym możecie spodziewać się, że na wyspie pojawią się świąteczne prezenty, które po wyrzuceniu będą dawały wam losowy przedmiot o wysokiej klasie rzadkości, więc warto będzie sobie je zbierać i podobno w grze ma pojawić się jeszcze nowy granat. Jest to granat, który tworzy lód na nogach po jego użyciu, który jest tak samo mocny jak ta ulepszona metalowa ściana, lecz po tej ostatniej aktualizacji nie było żadnych informacji o nim, więc nie jestem w stu procentach pewny, czy pojawi się on w grze. No i ostatnia rzecz, jaka teoretycznie już jest w grze w temacie świątecznego wydarzenia, to nic innego jak świąteczne skiny, które regularnie pojawiają się w sklepie od startu obecnego rozdziału, lecz co najważniejsze, już na dniach pojawią się kolejne nowe skiny. Po tej ostatniej aktualizacji w plikach gry pojawiło się kilka nowych ciekawych świątecznych skinów, które macie przedstawione teraz na ekranie i skiny te dopiero będą pojawiały się w trakcie świątecznego wydarzenia razem z tymi prezentami. Tak więc jeżeli macie upatrzonego jakiegoś konkretnego skina, to sam osobiście polecam wam je zakupić, tym bardziej, że bardzo często skiny te są tak można powiedzieć unikalne, ponieważ trafiają one do sklepu z przedmiotami tylko raz na cały jeden rok. Nie jestem w stanie wam powiedzieć, które z nich kiedy trafią i czy dany skin powróci, ale spokojnie mogę wam powiedzieć, żebyście nie zapomnieli o kodziku Kicia przy zakupie skinów i są to wszystkie nowości na nadchodzące świąteczne wydarzenia. I tak jak wspomniałem wcześniej, o wszystkich zmianach w jego temacie będę dawał wam znać. Na sam koniec tego filmu pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapeczkę do góry pod nim, o ile w ogóle wam się on spodobał. Pamiętajcie o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów i live'ów. No i nie zapomnijcie o kodziku Kicia w sklepie tak jak te kozaki na początku. A my widzimy się już dzisiaj na live wieczorem i jutro na filmie po południu. Yo!